To jest wszystko. Oj. Dobra, wpadły nam zamówienie, całe szczęście. <clears throat> Jestem pod punktem odbioru, przewidziałem to. <laughs> To jest dla mnie, tak? Dobra, dzięki bardzo. Tak, póki jadę, to wam powiem jeszcze raz, bo pytaliście się mnie, jak zacząć jeździć w Stuarcie. Na poprzednim filmie mówiłem, ale powtórzę się jeszcze raz. Wystarczy, że wejdziecie na ten link, który widzicie teraz na ekranie. Wypełnicie formularz zgłoszeniowy i ta wasza kandydatura może być rozpatrzona w ciągu 24 godzin, ale musicie przesłać wszystkie odpowiednie dokumenty, żeby to w ogóle przeszło. Potem dostaniecie maila z instruktażem, więc jak już dostaniecie tego maila, to wszystko jest na dobrej drodze, bo potem musicie przejść szkolenie online. Po zrobieniu szkolenia musicie wybrać sobie partnera flotowego. Ja bym wam zalecał, żeby wziąć Evelstara, bo będziecie w tej grupie premium, która dostaje szybko pieniążki. Potem musicie się umówić na termin odbioru sprzętu, torbę plus terminal. Zaznaczam, że terminal gwarantuje wam większą ilość zamówień, bo tak jak ja teraz mam do zapłaty kartą, zresztą zaraz zobaczycie. I jak już odbierzecie sprzęt, to musicie pobrać aplikację z linku, który jest w tym mailu, zainstalować ją, zalogować się i jesteście w sumie gotowi do pracy. Uwielbiam takie rzeczy. No więc tutaj mamy teraz podane info o płatności, adres.
Halo, halo?
Dzień dobry, kurier Stuart z tej strony. Może pan tutaj wyjść na klatkę, bo ja tutaj nie mogę się dostać pod drzwi.
Tak, już wychodzimy, wychodzimy.
Dobra, dzięki.
Nie działa. No, 90 coś tam.
92, 98. Proszę, można zbliżyć. Okej, potwierdzenie Państwo potrzebują? Okej. Proszę bardzo. To jest wszystko. O kurczę. Od spodu trzeba złapać, ale nic się nie posypało, całe szczęście. Dobra. No więc dzięki, do widzenia. Ale przygoda z tym zamówieniem. Co nie, widzowie? <laughs> Dostaliśmy za to zamówienie 15,26. Może ja wam pokrótce pokażę, jak aplikacja w ogóle wygląda. Macie autoakceptację zleceń, czy chcecie prowadzić podwójne zamówienia, w sensie parę naraz, szczegóły konta, historia dowozów, grafik, ustawienia, centrum pomocy i to jest wszystko. Nic skomplikowanego. Naprawdę najprostsza aplikacja, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem.